Dzień dobry wszystkim. Wyszłem sobie dzisiaj na magnes. Pogoda trochę nie sprzyja, bo zimno, ale tutaj jeszcze nie byłem. No to spróbujemy tutaj coś może znaleźć. Kochanie ludziska. Tu też płytko widzę. Bardzo fajnie, płyciutko. Jak to mówią, niech lina namaka. No. Zobaczymy, co dziś znajdziemy. To do sygnału, kochani ludzie. Widzicie, ludziska, coś złapałem. Nie wiem. Jakiś... O! Zamknięcie od roweru. Ale fajny fant. Zamknięcie od roweru. Odrzucę tutaj na bok. Pyk. No. Fajna rzecz. Jeszcze takiego czegoś nie znalazłem. Tutaj głęboko trochę. Nie jest tak jak ostatnio, co tam byłem. Tu już jest głębiej, no i niestety moje gumiaczki mogą zaraz nabrać. O, widzicie, tutaj coś jest. No oko widzę. Ale jaja, co to jest? Ty, zobaczcie ludzie, na żywca, na żywo. <laughs> Co to jest? <laughs> Ale to jakiś mączako to <laughs> zgubił ten. Ninja zgubił mączako jakoś jeszcze jakimś metalowym czymś, ale <laughs> fajnie, ale superancko. Zobaczcie. O. No jak widać, wyciągnąłem dwie butelki Desperadosa, <laughs> te fanty. No i właśnie ten zapięcie do roweru, jakieś coś metalowego i jak to mówią, nie wiem, co to w ogóle jest. Jakiś, co to jest? No, kto to wie, niech tam napisze w komentarzu.
Dobra. Idę połowić. Nie wiem, jak długo to się ponagrywam, bo mi coś telefon chyba od zimna wysiada. Jak widzicie, jeszcze raz wam pokażę. To jest ta rzeczka. To jest most kolejowy. Oj, tak, no dobrze. To ja. Patrzcie, ludzie, przez ten czas co nie mogę nagrywać, bo naprawdę mi telefon odmawia w zimnie. Oto jakieś jeszcze śruby znalazłem. No, szkoda, że wysiada ten telefon, bo zimno jest. Odłożę to na miejsce do tych fantów. O, jeszcze tutaj znalazłem wcześniej. O, takie fanciki fajne. Super, super. Zadowolony jestem. Ajo. Nie. Zobaczymy, czy coś się da jeszcze tu wyłowić. O, jak widać, lina namaka, nie? Nie ma to tamto. No i tak. Super. Miałem jechać na myjkę. Mój samochód. A wylądowałem na magnesie. Ale jadę. Żeby żona nic nie mówiła. Niedługo święta. Życzę wam wszystkim wesołych, spokojnych świąt, szczęśliwego nowego roku. Jak widzicie, puszka Tigera to wziąłem, bo tam ktoś wyrzucił. Posprzątałem i tamte te dwie butelki Desperadosa wyrzuciłem też do kosza. Taka śruba, blaszka, to zapięcie od roweru. Taka sama ta śruba. To ta śruba kolejowa. A ta to już to była tam, to co ostatnio znalazłem, to nie dzisiejsza. O, to znalazłem jakąś sprężynę, nie wiem. No to jakieś blaszki. O, kamień nawet wziąłem. Co to? No i to też nie wiem, jakieś coś metalowego jest, ale letkie. Blaszka. No i to.
Ninja zgubił to. To wziąłem. Dobra, ludziska, bo tam na jednym filmiczku jest trochę urwane życzenia. To wam jeszcze raz składam wszystkiego najlepszego, szczęśliwych świąt, szczęśliwego nowego roku. Do zobaczenia po nowym roku. Cześć wam wszystkim. Wpadajcie na mój kanał, komentujcie, dajcie łapkę w górę, subskrypcję. Cześć wam wszystkim.